Dzień dobry, w studiu Anywhere TV. Powraca po miesiącu ulubiony program newsowy. <laughs> Kinogram News. Ze mną Tomasz Koć, niezmiennie na kanapie, tym razem w troszkę innym anturażu, bo już wewnętrznym, nie zewnętrznym, no ale wrzesień pada niefajnie, więc uciekliśmy już do studia chłodnawo.
Dzień dobry. Chłodnawo.
Niestety, ale dobrze, ale cofniemy się do sierpnia na chwilkę.
No jak zwykle, co miesiąc.
Jak zwykle, co miesiąc cofniemy się na chwilkę do sierpnia, do wspaniałych, ciepłych momentów i opowiemy sobie, co we wrześniu nas czeka w kinie Kinogram. I uwaga, mamy w tym odcinku nowość. Kuba, nasz dzielny realizator, postanowił... O, właśnie, widzicie, teraz <laughs> będziemy zdobywać z Tomkiem.
Od razu mówię, że jestem zaskoczony dziś.
Ja też jestem zaskoczona.
Nie wiedziałem, bo nie wiem, czy bym przyszedł.
Ja widzę w podglądzie. <laughs> Będziemy zdobywać punkty za filmy, które <laughs> obstawialiśmy miesiąc wcześniej.
To się nie nazdobywamy za często.
Nie nazdobywamy się, ponieważ jak doskonale wiecie, widzowie zaskakują <laughs> nas co miesiąc.
Widzowie nasi potrafią
Ale spróbujmy, może coś się uda nam zdobyć. Także Tomku, oddaję Ci głos.
ci, co dzisiaj jest szansa na pierwsze punkty za sierpień.
Tak.
No to
Zrób tak, żebyśmy coś zdobyli.
mam dwie w związku z tym wiadomości. Złą, że nie trafiliśmy, i dobrą, że zaraz dorobimy ideologię do tego, że trafiliśmy.
Jest.
Problem polega na tym, że obstawialiśmy filmy sierpniowe, natomiast na pierwszych dwóch miejscach pojawiły się filmy z wcześniejszego okresu. Nieprawdopodobne, ale na numer 1 w sierpniu był film, który wszedł 27 czerwca, czyli Formuła 1.
Tak. Jak Tomek mi zdradził, myślę, że teraz tutaj potwierdzi, Formuła 1 absolutnie pobiła wszelkie rekordy.
Tak, to jest numer 1 ery kina Kinogram od momentu, kiedy mamy 4 sale, no bo już nie będziemy porównywać do tego, gdzie 3 lata, przed 3 latami mieliśmy 7.
Pobiła, tak. Mhm. Mhm.
To jest numer 1 nowej ery kina Kinogram.
Pobiło swojego brata, czyli Top Gun Maverick, pobiło sensację, czyli Barbie.
Niesamowite. Tak, myślałem, że nie damy rady, ale dał radę.
Lepiej się nie dało.
No dopiero w ten weekend spadł z pierwszego miejsca na trzecie, dwie nowości go wyprzedziły. Jedna nieznacznie, czyli Złodziej z przypadku, druga już tak wyraźniej, Państwo Rose. Dopiero teraz. W związku z tym, tak, w związku z tym na pierwszym miejscu w sierpniu było Formuła 1, na drugim film z lipca, czyli Vinci 2.
Dzielnie się trzymał Brad Pitt. Mhm.
Na trzecim miejscu była nowość sierpniowa i oboje obstawialiśmy, że będzie to numer 1 sierpnia, czyli Naga Broń.
Mhm.
W związku z tym moja propozycja jest taka, tutaj Się kłaniam głęboko, żeby na dobry początek tam dać nam po jednym punkcie, bo oboje obstawialiśmy Nagą broń jako numer 1 sierpnia i to jest numer 1 z filmów sierpniowych.
Kuba, daj po jednym.
W związku z tym w ten sposób może tak troszeczkę na okrągło, ale zdobyliśmy na początek po jednym punkciku.
Mhm. Czyli gratuluję, my sobie gratulujemy.
My sobie gratulujemy sobie, tak.
Musimy zmienić taktykę i zacząć doceniać filmy <laughs> najwidoczniej sprzed 2 miesięcy.
Dla przyzwoitości powiem, że filmy pozostałe, które też obstawiliśmy, czyli Nick 2 i Together, są bardzo daleko w sierpniu.
O nie. No nic, może kiedyś dojdziemy do perfekcji, ale dziękuję bardzo. Kuba, dziękujemy Tobie również i liczę, że w przyszłym miesiącu będą jednak wybuchy. <laughs> Jest kciuk w górę, będą wybuchy.
Dobrze, jest, czyli
No dobrze, to mamy podsumowanie sierpnia. Wiemy, co się oglądało w sierpniu. To teraz w takim razie, co nas czeka we wrześniu, a z tego, co widziałam tutaj w przestrzeni kinogramu, zadzieje się.
zadzieje się i od...
Albo wiesz co, przypomnijmy jeszcze, przepraszam, że Ci jeszcze wejdę w słowo, przypomnijmy, co weszło w ostatni weekend sierpnia.
Słucham. No właśnie Państwo Rose, które wskoczyło na pierwsze miejsce, Złodziej z przypadku z Austinem Butlerem, który jest na drugim miejscu i chyba o kilkanaście osób Złodziej wyprzedził Formułę 1, która była na trzecim miejscu.
Mhm. Mhm. Okej, czyli to są jeszcze...
Wszedł jeszcze jeden film, Sorry Baby, ale no niestety ten jakby tutaj już troszeczkę dalej się uplasował.
Mhm.
Ale pierwsze dwie z trzech nowości są na pierwszym i na drugim miejscu, czyli to akurat dobry nasz wspólny wybór był.
Dobrze, czyli tutaj dzielnie dwa tytuły, trzy tytuły z sierpnia spokojnie przechodzą tak na wrzesień, także zapraszamy.
Przechodzą automatu na wrzesień, ale nie będą miały łatwo, bo od razu w ten piątek, czyli piątego, czyli w pierwszy tydzień, w pierwszy weekend września zaczynamy, no wydaje mi się, że z przytupem, dwa tytuły, Eddington i Eden.
Mhm.
I tak, jeśli chodzi o Eddington, no to powiem tak, spotkają się tutaj na ekranie Joaquin Phoenix, Pedro Pascal, Emma Stone.
Mhm.
Rzecz się dzieje w 2000 roku w małym miasteczku Eddington w stanie Nowy Meksyk, początek pandemii. Różne postawy ludzkie zaczynają dzielić to społeczeństwo niewielkie, a do tego jeszcze dochodzi do konfliktu między szeryfem, którego gra Phoenix, a burmistrzem, czyli Pedro Pascalem. Konflikt tak się rozgrzewa całe miasteczko, że w zasadzie dzieli się równo po pół, natomiast już dochodzi no, do sytuacji mocno ekstremalnych, może nie powiem, że to jest stan wojny, ale to już prawie takiej już naprawdę.
Mhm.
No i ta pandemia, która jeszcze dzieli, bo tak, jeden się zgadza z maseczkami, drugi się nie zgadza, no po prostu, ale to chyba nie dotyczy tylko, my też pamiętamy, jak u nas była pandemia, prawda? Też różne były sytuacje.
Ludzie się spotykali ze sobą właśnie chociażby, nie wiem, w środkach komunikacji miejskiej i pamiętam, jak reagowaliśmy na kogoś, kto nie miał tej maseczki.
Mhm.
I niby teoretycznie z błahego powodu mogło dochodzić do różnych takich sytuacji. I ciekawostką z tego filmu dla nas tutaj wewnętrzną naszego kina jest to, że na przestrzeni chyba ostatnich 2 czy 2,5 miesięcy jest to trzeci tytuł, który będziemy grać z Pedro Pascalem.
No, złoty czas dla Pedro Pascala.
Materialiści dopiero tydzień temu, on też film czerwcowy, tydzień temu już go z bólem, ale zdjąłem, bo już nie było po prostu miejsca, żeby go trzymać. Potem po drodze była Fantastyczna Czwórka.
Mhm.
No i teraz mamy Eddington. No tutaj kolega z biura się śmiał, gdybyśmy mieli jeszcze faktycznie te 7 sal, to prawdopodobnie <laughs> nawet 3 tytuły równolegle z Pedro Pascalem mielibyśmy na ekranie.
Przypomnisz mi, kto jest reżyserem filmu Eddington? Masz takie informacje tam może?
Nie zapamiętałem takiej informacji. No i teraz wyszło na to, że się nie znam.
No nie. No dobrze, to lećmy dalej.
Za miesiąc. <laughs>
<laughs> To nieważne.
Natomiast wiem, kto jest reżyserem drugiego filmu, <laughs> czyli Edenu, bo to jest to Ron Howard. No, to jest ten facet, który nakręcił chociażby Kod Da Vinci czy Piękny Umysł.
Mhm.
No tutaj było łatwiej zapamiętać reżysera. Nie, faktycznie nie, jakoś mi ten reżyser, przepraszam Państwa, nie douczyłem się chwilowo.
Spokojnie, odpuszczamy.
No i Eden, i tutaj też jest obsada. Jude Law, Sydney Sweeney, Ana de Armas.
Mhm.
I tutaj tak, Eden dzieje się tuż po I wojnie światowej. Kryzys w Niemczech, głód, generalnie same problemy. I pewien niemiecki lekarz i filozof grany przez Jude'a Law postanawia gdzieś, wyczytał, wynalazł w książce, że się przeniosą na bezludną wyspę w archipelagu Galapagos.
Mhm. Mhm.
Jedną z tych wysepek, bo to archipelag Galapagos składa się z kilkunastu czy kilkudziesięciu wysepek, nie wiem. I tam w tej takiej ciszy, spokoju, dziczy, on jako filozof będzie się oddawał poszukiwaniu sensu życia i takim samotnie walczył do woda, brak tej wody, pożywienie, zwierzęta i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jak się okazuje, jego małym błędem było to, że tam raz na jakiś czas do nich przylatywał samolot, w związku z tym oni chociaż, nie wiem, no mieli maszynę do pisania i tak dalej, ubranie, jakaś żywność, to nie było tak, że to, co jedli, to co złapali, jak nie złapali, to nie jedli.
Mhm.
I on pisał jak gdyby takie formy listów w formie pamiętnika i to wracało tym samolotem na ląd i było gdzieś tam przedrukowywane. I do tych listów dotarła grupka chyba 6 osób znajomych, którzy tak się zafascynowali tą historią, że postanowili też tam przypłynąć.
Mhm.
W związku z tym w pewnym momencie samotna wyspa zrobiła się już niesamotną.
I sytuacje życiowe, które właśnie wynikały chociażby z posiadania, pilnowania ognia, polowań i tak dalej, dzielenia się tą żywnością, zaczęły powodować wewnętrzne konflikty.
Mhm.
I nagle się okazuje, że to nie jest spokojne miejsce na znajdywanie sensu życia i filozofowaniu, tylko zaczynamy walczyć już o przetrwanie pomału.
Mhm.
Tak jak powiedziałem wcześniej, Ron Howard jako reżyser takich filmów, które wymieniłem, no, przy takich aktorach Jude Law, Sydney Sweeney, Ana de Armas, no, gwarantuje to, że to jakość sama w sobie. Ja filmu nie widziałem, ale po prostu nie widzę, że jest to jakość sama w sobie. Natomiast największy moje tutaj, to zawsze powtarzam, jak się doczytam, że film jest oparty na faktach.
Mhm.
I to jak gdyby podnosi wartość tej opowieści, bo wiem, że tak się wydarzyło.
Mhm. Więc to są i Eddington.
Czyli Eden i Eddington już od tego piątku, piątego dwie nowości.
Mhm. Czyli mocno zaczynamy wrzesień.
Tak. I potem wcale nie spuszczamy z tonu, bo po tygodniu 12 wchodzi nam film pod tytułem Downton Abbey Wielki Finał. Pewnie znany tobie jest ten tytuł Downton Abbey, bo generalnie to zaczęło się od serialu na jednej z platform.
Mhm.
Nie będę wymieniał której, bo tutaj jesteśmy w kinie, a nie w telewizorze. Potem w roku 2019 był pierwszy film kinowy Downton Abbey.
Mhm.
Po 3 latach w 2022 była część druga i obie cieszyły się niesamowitym powodzeniem w kinach. No i teraz mamy Downton Abbey jak wielki finał, czyli może być to myślę, że to już jest zakończenie tej historii. Historii rodziny Crawleyów. Downton Abbey to jest jak gdyby dwór, to jest nazwa posiadłości olbrzymiej i cała ta historia dzieje się wewnątrz tego. Oczywiście nie może być oderwana od rzeczywistości, natomiast główną osią tych wszystkich opowieści była relacja między właścicielami, czyli nie wiem, no, chciałem powiedzieć panami, ale to chyba nie wypada za bardzo, a generalnie służbą, tak?
No, arystokracja mieszkającą. Mhm.
Arystokracją. Dobrze, dzięki wielkie, czy mi to pomogłaś trochę, bo tak stanąłem w miejscu. I główną rolę, czyli głowę rodziny, cały czas gra jeden aktor, czyli Hugh Bonneville. I on tutaj też gra. A gdzieś po drodze, na przykład jeszcze tutaj partneruje mu z takich znanych bardziej nazwisk poza Wielką Brytanią, no chociażby Paul Giamatti. Wyczytałem fajne zdanie gdzieś na temat tego filmu, że Downton Abbey, wielki finał to pożegnanie z epoką, w której styl i dobre maniery były codziennością, a nie wyjątkiem.
Mhm.
I to chyba coś, znaczy to, że to już jest trzecia część kinowa, no to świadczy o tym, że prawdopodobnie będzie sukces kinowy, zwłaszcza że no już żegnamy się z tą serią, więc trzeba przyjść zobaczyć, jak to się kończy.
Tak jest. Domyślam się, że tytuł przede wszystkim dla fanów, znawców, miłośników serii.
No ale myślę, że bo z tego, co się orientuję, to chyba też książki równolegle wchodziły. W związku z tym mamy tutaj i miłośników serii filmowej, i miłośników książek, także no liczymy na to, że się spotkamy z Państwem w kinie na Downton Abbey Wielki Finał.
Mhm. Tak jest, ale popatrz, ciekawe, że opowieść, która swoje korzenie ma w streamingu, jednak mimo wszystko
Trochę inna, trochę odwrotna kolejność wydaje się niż teraz.
zakończenie będzie w sali kinowej.
Tak. Natomiast nie będzie miała tak do końca łatwo ta opowieść, bo jako przeciwników mamy nomen omen też część trzecią, no bo tu jeżeli mamy dwie poprzednie, czyli Downton Abbey i Wielki Finał, to jak gdyby no, jest trójką. Mamy polski tytuł z trójką w tytule, a mianowicie Teściowie 3. No, poważna, poważna sytuacja, tak.
Też ulubiona saga. Mhm.
No i tutaj osią tego filmu, pretekstem tego filmu są chrzciny.
Tak się właśnie zastanawiałam, bo w jedynce był ślub, potem była chyba podróż poślubna, z tego co pamiętam, aczkolwiek mogę się mylić, no i są chrzciny.
No i mamy tego... Są efekty podróży poślubnej.
A, wszystko jasne. <laughs>
<laughs> Czyli zapraszamy na chrzciny do jednego takiego podmiejskiego zajazdu. Teoretycznie wydawałoby się spokojny ośrodek na prowincji. Natomiast, no, jak się można domyślić, co widać w zwiastunie, kończy się to naprawdę dużą draką, awanturą, pożarem i tutaj nie zdradzam, bo to widać w zwiastunie, widać też na plakacie, oczywiście interwencja policji.
Typowe polskie chrzciny, no.
Polskie wesela, polskie chrzciny no, często mają takie zakończenie, zwłaszcza gdzieś tam na prowincji, gdzie jeszcze przy okazji się zjadą ludzie okoliczni.
No i z tego, co widziałam po zwiastunie i po plakacie, to wraca do sagi Marcin Dorociński.
Marcin Dorociński wraca, o tym chciałem powiedzieć. No, w związku z tym wszystkich mamy tutaj z poprzednich, czyli z poprzednich dwóch części, czyli Maja Ostaszewska, Iza Kuna, Adam Woronowicz i wraca tutaj Marcin Dorociński, którego w dwójce nie była, bo pani Maja Ostaszewska była w innym towarzystwie w drugiej serii. A jeszcze do tego wszystkiego będzie nam towarzyszył im chociażby Wojciech Mecwaldowski, czyli zacna obsada.
O proszę. Bardzo zacna obsada.
I tak jak powiedziałaś, Teściowie jest cenioną, że tak powiem, można powiedzieć, że to w pewnym sensie taka lekka franczyza, tak?
Mhm.
Zawsze trzymał poziom, tak? Bo przy takich aktorach to nie jest trudne. Jak jest dobry scenariusz i wybitni aktorzy, to musi się to udać. To po prostu nie ma takiej opcji. W związku z tym Teściowie i Downton Abbey wielki finał w następny weekend 12 września.
Tak jest.
19 września wchodzi film, na który ja tutaj liczę, który sam chciałbym zobaczyć i wydaje mi się, a nawet jestem pewien, że będzie się naszej widowni podobał z jednego powodu. W rolach głównych Colin Farrell i Margot Robbie.
Mhm.
Nazywa się to Wielka, Odważna, Piękna Podróż i To jest film, gdzie spotykają się zupełnie teoretycznie przypadkiem Colin Farrell i Margot Robbie. Kolejnym zbiegiem okoliczności, nie do końca może ja powiem, jak to się dzieje, ale dostali, że tak powiem, możliwość odbycia podróży w czasie, cofając się do swoich wcześniejszych lat i tak mogli ewentualnie coś tam poprawić, żeby na przykład próbować się spotkać nieco wcześniej.
Mhm.
Nie powiem, nie odpowiem na pytanie, czy tym to wykorzystali tą szansę, czy nie. Zwiastun jest zachęcający, bo oni jakby otwierając kolejne drzwi, wchodzą właśnie, cofają się chociażby, nie wiem, Colin Farrell się cofa do swojej szkoły średniej, Margot Robbie też się cofa w czasie, w związku z tym wygląda to zachęcająco, powiem szczerze.
Czyli taka magiczna troszkę opowieść.
Tak, romantyczna, magiczna, masz rację, tak.
Dobrze, przyjemnie, ale nie często Colina Farrella, wydaje mi się, w takiej wersji widzimy.
Dlatego tym bardziej, no i Margot Robbie wraca po Barbie, wraca do takiej właśnie bardziej też, może bym powiedział, poważniejszej, aczkolwiek lekko podszytą komediowością roli tutaj w tym kinie.
Mhm.
Czyli Colin Farrell, Margot Robbie, Wielka, odważna, piękna podróż.
No, interesujący duet.
Prawda?
Mhm.
I tutaj mamy taką ciekawostkę. Ostatnio, to na pewno dobrze wiesz, pamiętasz, że jest taki trochę tendencja do powrotu filmów sprzed 20 lat, przed 15 lat. Tutaj się cofamy o 30 lat.
O panie.
Toy Story.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Ale jakie to Toy Story, przepraszam bardzo.
Toy Story 1, 95 rok.
Mhm.
Z okazji 30-lecia.
Mhm.
Wracamy do kin z Toy Story.
<gasps> Ojej, okej, dobrze, bo już się bałam, że mi powiesz, że jakiś remake albo znowu jakaś wersja aktorska i już miałam takie nie, <laughs> nie róbmy tego.
Aktorska. Rozumiem, że kochasz Toy Story w tej wersji animowanej.
Oczywiście, no kto nie kocha Toy Story?
No tak. <laughs>
<laughs> Dobrze, czyli wielki powrót po latach na ekrany.
30 latach, tak.
Kurczę, no to jeżeli ktoś nie miał okazji zobaczyć Toy Story numer 1, na przykład ja <laughs> na dużym ekranie.
No całe pokolenie nie miało okazji zobaczyć tego na wielkim ekranie.
Mhm.
No 95 rok, no proszę cię, przecież to przyjdą dzieci tych ludzi, którzy mieli wtedy okazję to oglądać. I to już te dzieci w miarę takie niemalutkie będą.
Tak jest. Ojej, no to zapraszamy serdecznie na Toy Story w takim razie 19 września.
Tak, zapraszamy.
Wyjątkowa okazja.
Ale to nie koniec, bo jeszcze mamy tego samego dnia, czyli 19 września, film pod tytułem Wielki Marsz.
Mhm.
To jest film na podstawie powieści Stephena Kinga. Reżyseria Francis Lawrence to jest reżyser, który zrobił chyba 3 różne części Igrzysk Śmierci.
Mhm.
Nazwisko Lawrence z główną bohaterką Igrzysk Śmierci jest przypadkowe.
Mhm.
Z Jennifer Lawrence. Generalnie fabułą tego filmu jest to, że 50 młodych, starannie dosyć wybranych młodych ludzi zostaje zaproszonych na taki coroczny, medialnie bardzo szeroko popularny marsz przez Stany Zjednoczone. Zasada jest jedna, wygrywa ten, kto dojdzie do końca. Natomiast drugą zasadą jest taka, że kto jest ostatni, odpada z jakiegoś powodu, nie może iść dalej i tak dalej. To już zostaje w miejscu niestety, ale zastrzelony w tym.
Uuu.
Więc motywacja do tego, żeby spacerować dalej i iść dalej, jest dosyć duża.
Żeby iść jest. Mhm. Ale to widzę, że podobne motywy troszeczkę jak w Igrzyskach Śmierci
No ale to chyba trochę przypadek, bo to oczywiście łączy to reżyser, natomiast no, tak jak powiedziałem, no, to jest na podstawie powieści Stephena Kinga.
Kinga. Aczkolwiek, no, jeżeli ma się w swoim dorobku franczyzę Igrzysk Śmierci i podobną tematykę w tym momencie, no to można się spodziewać, że raczej pan Lawrence wie, co robi.
Znaczy, film ma dobre, no nie jest to rozrywka w żadnym momencie, natomiast recenzje ma bardzo przyzwoite.
Mhm.
Tam nie ma wielkich nazwisk, bo to, jak powiedziałem, <clears throat> są to młodzi aktorzy. Natomiast taką ciekawostką jest to, że w roli dosyć okrutnego wojskowego pułkownika jadącego tam z tyłu na wozie bojowym, stojącego na tej wystającej tej, jest Mark Hamill.
Mhm.
Gra Mark Hamill, czyli po prostu Luke Skywalker swego czasu.
W takiej nieładnej roli tym razem.
No tak, tutaj no, też nie za ładnie wygląda, nie za ładnie się zachowuje, no. Taką rolę dostał. No. Więc Wielki Marsz też 19, trzecia nowość. Ciężko powiedzieć, że Toy Story jest nowością, ale
Ale trzeci film, który będzie dostępny w Kinogramie od 19 września.
tak, tak jest. I kończymy, no mocno kończymy ten miesiąc, 26 września. Pierwszy tytuł to jest Jedna bitwa po drugiej. Coś ci to mówi? Nie. A reżyser Paul Thomas Anderson, Magnolia, Aż poleje się krew.
Coś mi to mówi. Mhm. Mhm. Mhm.
A takie nazwiska jak Leonardo DiCaprio, Benicio del Toro, Sean Penn.
Nie znam.
To ja też pierwszy raz słyszę.
Nie słyszałam. <laughs>
Coś DiCaprio mi się coś, ale nie wiem. W jednym filmie Leonardo DiCaprio, Benicio del Toro i Sean Penn. No i reżyseruje ich właśnie
Mocne. Mocna, tak,
Thomas Anderson. Grubo.
mocna ekipa, ale DiCaprio też dawno nie widzieliśmy w filmie, z tego co pamiętam.
Ja nie wiem, czy on ostatnim tytułem, który nie zagrał w kinie, to nie był...
Czas Krwawego Księżyca. Tak mi się wydaje, że ostatni raz widziałam go właśnie tam, aczkolwiek mogło mi coś ominąć.
Tak. Nie, chyba nie. Nie, bo tutaj to graliśmy tutaj ten film, masz rację, Czas Krwawego Księżyca. 180 minut chyba trwał ten film.
Tak było, dlatego wybrałam kanapę.
A poprzedni to chyba był Wilk z Wall Street. Tak mi się wydaje, także tak, on DiCaprio nie często gra, ale widocznie nie często musi z wiadomych powodów. Natomiast okej, no dobrze, no jeżeli mamy DiCaprio, Del Toro, Seana Penna, który też jest rzadko, rzadko w kinie się pojawia, no i reżyseruje ich pan od Magnolii, to się musi udać.
No to co tam chłopaki będą robić?
Czy wiesz co, to są byli wojskowi komandosi, któremu jednemu z nich rewolucjoniści, no to chyba Ameryka Południowa jest, jednemu z nich porywają, wiadomo, że porywacze porywają córkę, no i trzeba ją ratować. Dużo się strzela, jest dużo wybuchów, bo panowie są zdesperowani totalnie.
To jeszcze tam Liama Neesona brakuje w takim razie, jak porwana córka i dużo strzelania.
Sytuacja jest poważna. Liam Neeson ostatnio chyba ogłosił, że już z powodu wieku ma dosyć takich strzelających ról, takie mam wrażenie.
No dobrze, ale to inni panowie w takim razie strzelają i próbują uratować córkę jednego.
Tak, niech oni sobie postrzelają. Tak.
Dobrze.
I drugim tytułem, też strzelającym, ale to jest polski tytuł, o którym wspominaliśmy miesiąc temu, czyli Zamach na papieża.
Tak jest.
Czyli film reklamowany jako Linda i Pasikowski w swoim ostatnim filmie.
Ale dlaczego w ostatnim?
O, może z powodu wieku?
A tam. Może nie ostatni. Wiele, wiele filmów miało być ostatnimi i nie było ostatnimi.
Może jest to taki chwyt marketingowy. Zobaczymy, może masz rację, że jest to... Już nieraz było tak, że ostatni film, po 2 latach był następny ostatni film.
Tak jest. To rozumiem, że będzie zamach na papieża.
Tak, to jest film inspirowany wydarzeniami z 1981 roku oczywiście. Zamach na papieża Jana Pawła II. Jest tam Ali Agca, jest tam papież nasz i w to jest wplątany agent tajnych służb już teoretycznie na emeryturze, czyli Linda. No też w dosyć nieelegancki sposób zmuszony do wzięcia udziału w tej całej akcji, no bo im porywają córkę, w związku z tym on takiego dużego wyboru nie ma tutaj. Wydaje mi się, że to może być naprawdę duży sukces kinowy, tylko już no nie we wrześniu, natomiast prawdopodobnie, no bo chodzi 26, czyli ostatni weekend miesiąca, natomiast w październiku on będzie mocno rozpędzony.
Z tego, co się orientuję, to również jest to film w konkursie głównym Festiwalu Filmowego w Gdyni, także zobaczymy, jak sobie poradzi na festiwalu i pewnie
Oj, tak, na 100%. Tak. A konkurencja ma w tym roku dosyć taką, nie pamiętam wszystkich tytułów, ale chociażby jest nowa Agnieszka Holland,
Franz Kafka.
Franz Kafka, tak, także tutaj będziemy mieli dobry festiwal w tym roku. Może powiemy o nim za miesiąc parę słów, zobaczymy, co się wydarzy.
Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że też pewnie kilka tytułów festiwalowych pojawi się w kinie Kinogram. Między innymi właśnie wspomniany przed chwilą Zamach na papieża. Zobaczymy, jak sobie poradzi w październiku.
No a w październiku, skoro skończyliśmy wrzesień, tak, to w październiku pojawi się na pewno film, który też się pojawi we wrześniu w Gdyni, czyli Chopin Chopin.
Z Ericiem Kulmem w roli głównej. To teraz już tylko zajawkowo, czyli Chopin, Chopin w październiku, o tym będziemy mówić za miesiąc.
Tak jest.
A drugim filmem październikowym, który powiemy parę słów, to jest Ostatni Wiking. Nie wiem, czy mówić coś ci tytuł tego filmu, ale na pewno mówi ci nazwisko głównego, odtwórcy głównej roli, Mads Mikkelsen.
Mówi.
Na Rauszu, Bękart. Po tych dwóch filmach on jest dla mnie.
Oczywiście.
W ciemno wchodzę w każdy film.
Oczywiście. Czyli będzie wikingiem.
Tak. Ale to tak nie dzieje się.
Fajnie.
Rzecz się dzieje współcześnie. <laughs> Tytuł jest troszeczkę przewrotny.
Spokojnie, Madsa Mikkelsena możemy oglądać w każdym wydaniu, w każdej erze, w każdej epoce, prawda?
I w epoce Wikingów, i współcześnie <laughs> nawet też.
No dobrze.
No co, przypomnijmy sobie filmy wrześniowe, zanim
Tak, zróbmy takie króciutkie podsumowanie, co będzie wchodziło w tym wrześniu.
w ten piątek najbliższy Eddington i Eden, potem po tygodniu Downton Abbey, Wielki Finał i Teściowie 3. 19 września Wielka Odważna Piękna Podróż, Wielki Marsz i Toy Story po 30 latach i wrzesień zamykamy Jedna bitwa po drugiej i Zamachem na papieża, polski film.
Dobrze. Rozumiem, że już nie muszę obstawiać F1. Już F1 nie ma.
Nie, no dajmy sobie spokój z tym F1, <laughs> naprawdę. I wydaje mi się nawet, że tak, te tytuły, które tutaj mamy, to są na tyle atrakcyjne dla widzów, że one tutaj zgarną wszystkie pierwsze trzy miejsca i chyba z pierwszym miejscem to oboje nie mamy problemów.
Tak?
Teściowie?
Ja obstawiam Eddington.
Oj, zobaczymy, będziemy się dzielić punkcikami, dobrze, to ja sobie zapiszę, bo potem... <laughs> Znaczy ja obstawiam
Jakoś tak, nie wiem, wpadło mi do głowy Eddington. Myślę, że jak jest Pedro Pascal, Emma Stone.
pewnie Pedro Pascal. No właśnie, tak samo reagują moje koleżanki. Ja mówię, słuchajcie, to się dzieje w takim jakimś prowincjonalnym miasteczku, on tam chodzi, szeryf chodzi w kapeluszu, no nieważne.
Ja myślę, wiesz co, myślę, że dobra obsada i myślę, że sobie fajnie poradzi, tym bardziej, że wchodzi już teraz na początku miesiąca, ale dlatego, dokładnie, ale dlatego, że są to Teściowie 3, to ja obstawiam ich właśnie na drugim miejscu, bo myślę, że też sobie świetnie poradzą.
Może chodzić w kapeluszu, bez kapeluszu. No ma cały miesiąc, to fakt.
I powiem Ci, że na trzecim miejscu obstawiałabym coś, co wyszło w ostatni weekend sierpnia. I nie wiem, czy to nie będzie Złodziej z przypadku. Aczkolwiek mówię jej, że ktoś przegonił Złodzieja z przypadku i pierwsze miejsce Państwo Rose.
Państwo Rose.
To może Państwo Rose na trzecim miejscu. Może Państwo Rose na trzecim miejscu, no.
No dobrze, ja obstawię wszystkie trzy filmy wrześniowe. To już powiedziałem, że jedynka dla mnie to Teściowie 3. Na drugim miejscu ja bym obstawił Eddingtona, a na trzecim jednak bym zaryzykował, bo ja wierzę w naszą publiczność dosyć taką wiedzącą, na co idzie, czyli Wielka, Odważna, Piękna Podróż.
Dobrze.
Czyli Colin Farrell i Margot Robbie.
Dobrze. Ja jestem straumatyzowana przez ostatnie miesiące, jak F1 trzymało pierwsze miejsce, więc wolę obstawiać filmy, które <laughs> jednak mają premierę trochę wcześniej.
Czyli Filmy, które są sprawdzone.
Filmy, które są sprawdzone.
Tak jak Himilsbach, no, lubi filmy, które oglądał, no bo jak nie oglądał, tak jak ma je polubić.
Dokładnie. Proszę Państwa, proszę już nie chodzić na F1, <laughs> proszę chodzić na inne filmy, które miały swoją premierę w ostatnich tygodniach i które będą miały premierę w najbliższych tygodniach, o których przed chwilą sobie opowiedzieliśmy.
Nie, nie, nie.
W najbliższy piątek Eddington i Eden.
Eddington i Eden. Tak, zapraszamy serdecznie na te dwie nowości.
Tak jest, zapraszamy serdecznie do kina Kinogram. We wrześniu sporo się dzieje, sporo dobrych filmów, sporo dobrych filmów z fantastycznymi obsadami.
Tak, dobre tytuły są.
Październik, tak jest, październik również zapowiada się ekscytująco. Przed nami jeszcze festiwal filmowy w Gdyni, o czym będziemy mówić za miesiąc dokładnie.
O czym będziemy mówić za miesiąc.
Także bardzo dziękujemy i widzimy się jak zwykle za miesiąc na podsumowaniu i na tym, co będzie się
Tak, dziękuję Państwu.